Pracownicy Urzędu Miejskiego w Szklarskiej Porębie przyjęli yy, nominację od Komisariatu Policji w Szklarskiej Porębie i wykonamy z wielką przyjemnością przysiady lub pompki. To jest dowolna sytuacja. Także zapraszamy najpierw do wykonania ćwiczenia yy, zleconego nam w pewnym sensie przez yy, komisariat, a potem przekażemy nominację. Jedziemy, zaczynamy. dziesięć pompek, tak?
Liczymy! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Oho. I uwaga, teraz będą jaja. A teraz nominujemy pracowników Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Szklarskiej Porębie. Wszystkich bez wyjątku z kierownictwem na czele. Miejski Pomo- Ośrodek Pomocy Społecznej w Szklarskiej Porębie, Urząd Gminy w Mysłakowicach i z wielką przyjemnością nominuję prezydentów Jeleniej Góry z Jerzym Niźniakiem na czele i cały Urząd Miejski. Zapraszam do wspólnej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Ja się już nie się nie wkręciłem.
O Boże. Sekretarz, pierwszy budynek.